Dobra, zrestartujmy sobie rundę na nowo. Bo to takie niepewne nagrywanie było. Mały problemik.
Try again.
Tak, try again.
Witam was wielkim podmuchem, strzałem, prosto z uchem, coś tam, sroch tam, nie umiem, fuck.
Pekin.
Ty wiesz, że tam goście, którzy oglądają Roja, będą wiedzieli, że ty go od niego ściągnąłeś.
One second, one second. Stop. Okay.
Pekin na żywo <laughs> rozmawia.
Okay.
<laughs> Dobra.
Okay. Okay, stop, up. I am back to the game and I'm not ready.
Pedali, bumeloncie.
Musisz trochę poczekać.
Ej, ja pytam. Ej.
I biegasz w miejscu, znaczy no biegasz tak y, wolno. Masz popsutą po prostu animację.
Dam, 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 dam.
Już, panowie? Włączać?
Mówiłem, że trochę, mówiłem, że trochę jeszcze poczekasz.
Bo? Ej, bo ja ci walnę, synek, to zobaczysz.
No bo wiesz, no bo wiesz, mam pewne problemy, ponieważ, e, iż, wiesz, ponieważ jeszcze chwila. Mam pewną sprawę.
A mam cię gdzieś, włączam. <laughs> Bo ty jak powiesz mi o tych swoich problemach chłopięcych.
Ależ ty koleżeński jesteś. No.
<laughs>
Nie, żadnych problemów chłopięcych. Po prostu e, muszę otworzyć drzwi, a czekam na dzwonek.
Wow, shit.
A to dzwonek otwierasz? Nie wiedziałem. <laughs>
No jak? Bo jestem, wiesz, taki Elo Pro i w ogóle Sweet Pro Elo, kurwa, Pokemony.
Co? Co za głupota. Ale na szczęście udało mu się.
Get the fuck out! Get the fuck out!
Za tobą.
No, ej! Mm, szybkie powiadomienie. Chyba zostawię.
Tutaj jest helipad.
Weź go tam zwa... Zwab do siebie, dawaj.
Pakuję w niego tyle, ile mam.
Oj, uderzył mnie. O, jeszcze. Nic nie widzę teraz.
O. Rozwal to, rozwal sznur. Sznurek.
Ja nic nie widzę, więc nie mogę cię uratować. No jeszcze mnie charger złapał.
No to jestem martwy.
Parkera tam zjadają.
A ratujcie, póki możecie.
Mm.
Radio. Tam smoker jest.
No poczekaj może moment, co?
Ja już byłem martwy.
Nie zupełnie.
Cieszę się, że w ogóle ktoś się uratował. Lecę na, uratować następnego. Get the fuck out of me! No. Pedalski.
Osłaniaj mi tyłek.
My, oh fucking.
A co robię?
Dobra, lecimy po następnego.
Parker znowu leży. Dziadek się przewrócił.
Osłaniaj mi dupę.
<laughs> Spitter idzie do, do was. A mnie tam leją mnie tam od tyłu.
No pięknie.
Nikt nie osłania.
My tam przeratować tych gejów.
O, fuck, fuck, no, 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 no. Nie, nie zabiłeś mnie.
Oj, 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 oj. Teraz ja lecę. Ja tam spieprzam.
<laughs> Flaki wyleciały.
Get the fuck up. Jezus!
Oh shit.
I dostałem z kamyczka. I jeszcze Jackie. Ach, jak seksownie.
Jo!
Że aż kisiel w gaciach.
Spoko. Czekaj, do ciebie idę.
Jep.
E, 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 pomocy, smoker.
Jep.
<laughs>
I tam uważaj, bo tank na ciebie idzie.
No to już po mnie. Dziękuję.
Albo nie na ciebie. Oj, dostałem. O, fuck, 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 uciekaj.
You are not done yet. Come, come on. Oh fuck.
Ja to dopiero pilsy i spierdzielam.
Ej, macie e, ruchy... Aha.
Shit, smoker mnie dopadł.
Ten kolega to zamiast we mnie uderzyć, to...
O nie! Fuck, fuck man, fuck, I don't, I hate you. Uh. Pieprzona Jackie. Ktoś z was jeszcze żyje? O. Dobra, ja się uleczę. Może zdążę.
Żegnajcie.
Dziadek Bill <laughs> pierwszy.
No co, smoker mnie złapał jeszcze to jak Peter.
No jeszcze z kamyczka dostałem, no nie, no sekso... Co on tu robi? Już przed chwilą był tam.
Jezus.
Kurde, nie, dobra, ja już się poddaję, ja zaraz wracam.
Ej, uważaj smoker na górze.
Shit, man!
<laughs> Co to było? Co to za fart?
Nie.
Ty. Złapię cię.
Nie.
<laughs>
O.
Boomer.
Nie! <laughs> Nic nie widzę.
<laughs>
Mam tylko piłę mechaniczną. Pomocy.
Już się... Jak? Co, co to za rzecz?
I tak już tego nie przeżyję. Już po mnie.
Tank idzie.
O, nie! Fajnie.
<laughs>
What the fuck? Co tu się stało?
Co?
O, jeszcze raz.
Czemu dostaliście po dupie? Dobra, teraz bierzemy kałacha.
Bo zostawiłeś nas niczym taka ciota lamerska.
Ja?
No wybacz, no drzwi się same nie otworzą. He, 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 he.
No jak to nie? No masz tam...
A gdzie jest katana? Kto podpierdzielił katanę? Przyznać się, który?
O, ja nie wiem. Co ty? Nie patrz mi na plecy. <laughs>
Nie masz tak różowe?
No odwal się, nie, nie zabrałem ci jej. No ja będę...
Uwa,
Ja będę Gordon Freeman.
jak śmierdzisz?
Like you? No i co za głupek to zrobił. Z wami to...
Pewnie...
Z wami to dosłownie jak z dziećmi.
A ty to kto niby?
Synek!
<laughs>
To co, że masz jutro urodziny, to masz się czuć starszy.
No.
I got the kała. Kałasz. Kalasnikow. Fuck.
Parkera tam zaraz znowu coś złapie. Tam.
Ja tam jadę grubo z nim.
Zjedzą go. O Jezus. <laughs>
Ręce latają, faperskie ręce. Jadę go ratować.
Exila już jedzą.
Ho! Na hardcora, kuźna. Prosto w...
Gdzie jest tank?
Nie wiem, co to było.
Nie wiem.
Gdzieś go tu słyszałem, ale...
O, tam jest.
I got the power! Ojej,
No, <laughs> no chodź, chodź.
Patrz, Parker zaraz dostanie, nie? Dosłownie daj mu jeszcze kilka sekund.
Nie, nie, nie.
Widzisz?